Stowarzyszenie Ośrodek Wspierania Turystyki, Przedsiębiorczości i Rozwoju Lokalnego oraz Aeroklub Bielsko-Biała prowadziły projekt pod nazwą Beskidzki Rajd Lotniczy Przedsiębiorców. Projekt był współfinansowany przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach programu współpracy transgranicznej Rzeczpospolita Polska Republika Słowacka dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego oraz budżetu państwa za pośrednictwem Euroregionu Beskidy. Dotychczasowe doświadczenia oraz praktyka wskazują, iż transgraniczna współpraca w zakresie wspólnego zharmonizowanego rozwoju uzyskała dodatkowe wsparcie w postaci włączenia Polski i Słowacji do strefy Schengen. Mocno zróżnicowany poziom infrastruktury turystycznej i przemysłowej w regionie oraz zmiany w dotychczasowych, tradycyjnych sektorach przemysłowych po obu stronach granicy, brak spójności działań zmierzających do wypracowania wspólnej wizji na rzecz wspierania rozwoju Beskidów są czynnikami, które mają zdecydowany wpływ na zharmonizowany rozwój Beskidów. Organizacja Beskidzkiego Rajdu Lotniczego Przedsiębiorców stanowiła innowacyjną ideę łączącą wiele celów. Najważniejszymi celami organizatora było nawiązanie i wzmocnienie bezpośrednich kontaktów pomiędzy polską i słowacką społecznością na terenach przygranicznych oraz stworzenie bazy dla kolejnych projektów w przyszłości. Ponadto organizacja Beskidzkiego Rajdu Lotniczego wpłynęła na promocję regionu oraz jego walorów kulturalno-przyrodniczych, rozwój współpracy transgranicznej poprzez promocję przedsiębiorczości i współpracy sektora biznesowego, wzrost powiązań pomiędzy przedsiębiorcami beskidzkimi, wzrost możliwości rozwoju regionu poprzez promocję jego możliwości produkcyjnych oraz zaplecza produkcyjnego i intelektualnego, zwiększenie możliwości sektora produkcyjnego regionu poprzez nawiązanie nowych kontaktów biznesowych. Zadania te realizowane były przy zaangażowaniu partnera słowackiego, którym od wielu lat jest Spolok Cechow Kysuc Stużowki.
Działania projektu skierowane były do przedsiębiorców, instytucji kulturalnych, samorządów oraz społeczności lokalnej po obu stronach granicy, szczególnie z regionu Beskidów, aktywnie zainteresowanych promocją turystyki lotniczej i bogatego dziedzictwa regionu związanego z lotnictwem, nawiązaniem nowych kontaktów oraz realizacją innowacyjnych projektów gospodarczych. Małym i średnim przedsiębiorstwom projekt zapewnił wsparcie marketingowe oraz możliwość rozpoczęcia współpracy pomiędzy firmami z regionu. Samorządom lokalnym projekt zapewnił nawiązanie bliższych kontaktów w zakresie nowych możliwości współpracy, wspólnej promocji regionu oraz organizacji działań na rzecz integracji społecznej mieszkańców, jak też propagowaniu bogatych doświadczeń sektora lotniczego Podbeskidzia. Instytucjom kulturalnym projekt pomógł przy powstaniu platformy współpracy w zakresie wymiany informacji, promocji dziedzictwa kulturowego i historycznego, wspólnego opracowywania programów wymiany doświadczeń oraz integracji. Społecznościom lokalnym projekt zapewnił szerszą promocję regionu poprzez wskazanie możliwości biznesowych przedsiębiorców, promocję jego walorów. W przyszłości, w czasie realizowania nowych projektów biznesowych, przyniesie w efekcie rozwój regionu oraz rozwój rynku pracy. Dzięki temu, iż w roku dwa tysiące siódmym oba kraje wstąpiły do strefy Schengen, pojawiły się nowe możliwości współpracy. Zanik sztucznych barier w postaci granicy spowodował możliwość przenikania się nie tylko kultur na terenach przygranicznych, ale także inicjatyw gospodarczych, ekonomicznych i społecznych. Projekt był jedną z pierwszych prób stworzenia na terenach przygranicznych nowej formy spotkań przedsiębiorców, łączącej promocję regionu, zamiłowanie do lotnictwa, możliwość wymiany doświadczeń oraz nawiązania kontaktów biznesowych. Poprzez swoją medialność, rajd i następująca po nim konferencja gospodarcza gwarantowały odpowiednią promocję oraz wymiar medialny projektu i przedsięwzięcia. Innym osiągnięciem projektu było wytworzenie więzi pomiędzy przedstawicielami sektorów biznesowych, samorządów oraz społeczeństw lokalnych Polski i Słowacji, które zaowocują w przyszłości utworzeniem silnych powiązań gospodarczych i innych form wzmocnienia integralności Beskidów. Działania podjęte przy okazji organizacji rajdu pozwoliły na bardziej aktywne połączenie środowisk biznesowych polskiej i słowackiej strony Beskidów z przedsiębiorcami z innych regionów obu krajów. Wymiana doświadczeń i pomysłów biznesowych w trakcie towarzyszących rajdowi spotkań nieformalnych, jak też oficjalnych, była znaczącym wzmocnieniem działań na rzecz integracji ekonomicznej regionu Beskidów.